Mazda to dla mnie spełnienie marzeń, to dla mnie emocje, wielka przyjemność, radość. To taka część mnie. Mam na imię Monika, mieszkam w Szczecinie i jeżdżę Mazdą M X pięć. Moja fascynacja motoryzacją rozpoczęła się w dniu, w którym w wieku sześciu lat mama wiozła taksówką mnie i moją siostrę do przedszkola. Mój syn w roku dwa tysiące trzecim jeździł samochodami w grze Need for Speed. On po prostu był kierowcą. On jeździł właśnie Mazdą M X pięć. dwadzieścia lat temu, równo dwadzieścia lat temu. I on namawiał mnie, żebym wreszcie spełniła swoje marzenie i żeby to był ten samochód, którym ja już będę chciała jeździć. I tak myślę, że chciałabym właśnie nim jeździć już zawsze. Piękną trasę mamy wjazdową do Szczecina, trasa zamkowa. Wjeżdża się pod górę i widok jest cudowny z obu stron. Z jednej strony na zamek, na Wał Chrobrego, z drugiej strony na Odrę, na Brzeże. To jest takie moje ulubione miejsce, bo jest takie wrażenie, jakby się trochę leciało samolotem. Jestem magistrem sztuki i przez całe życie uczyłam muzyki, wiedzy o kulturze. Wiedza o kulturze to taki szeroki przedmiot i muzyka, i archi-, architektura, malarstwo, film, teatr. Nigdy w życiu nie siedziałam w Maździe nawet. Ja jej nigdy nawet na żywo dobrze nie widziałam tej wersji. Tej. <laughs> Ja butów w życiu przez internet nie kupiłam, a samochód bez problemu.